Temat zdrady bez wątpienia jest jednym z ulubionych motywów używanych przez twórców w grach komputerowych. Zresztą w przypadku naszej ulubionej serii gier jest to szczególnie dobrze widoczne. Chociaż każdy doskonale wie, że zdrada nie jest wcale czymś pozytywnym, to mimo tego i tak wiele osób często wykorzystuje ją do uzyskania pewnych korzyści. Takie osoby oczywiście zdają sobie sprawę z tego, że wcale nie postępują moralnie, lecz koniec końców cel, który może być osiągnięty poprzez wystawienie jakiejś tam osoby, totalnie takich ludzi zaślepia. W skrócie mówiąc, to są w stanie posunąć się do największych obrzydlistw. Przed pewnym dylematem związanym ze zdradą stanął w pewnym momencie także i szef jednej z mafii z Liberty City, a mianowicie Salvatore Leone. Mężczyzna na pewnym etapie fabuły gry miał pod sobą osiłka, który był chroniony tak zwanym plot armorem, z uwagi oczywiście na odgrywanie w fabule kluczowej roli. Tak czy siak, mimo tego, że każda robota była wykonywana przez Claude'a wręcz wzorcowo, to Don Mafii Leone i tak znalazł wiele powodów, aby się Claude'a pozbyć. Dzisiaj przedstawimy te powody, bazując na fabule z G T A San Andreas, z G T A Liberty City Stories oraz z G T A trzy. Tymczasem ja jestem Hubson, witam was na moim kanale oraz wraz z Marcinem zapraszam na kolejny odcinek. No ale zanim przejdziemy sobie do głównej części tego odcinka, to jeszcze na początku chciałbym wam przedstawić grę Raid Shadow Legends, która jest partnerem tego filmu. I jeżeli nawet tak jak ja nie przepadacie za R P G-ami, no cóż, no to dla tej gry naprawdę warto zrobić wyjątek, a przynajmniej ja tak uważam i jeszcze kilka innych osób, które w nią już kiedyś zagrało. Raid Shadow Legends jest mobilną grą R P G, jak też wspomniałem już wcześniej, która może przykładowo umilić Ci czas w podróży, ale oczywiście nie tylko. Gra jest na tyle fajna, że zdecydowanie nadaje się na co dzień i skutecznie jest w stanie zastąpić nam tradycyjną pecetową, tudzież konsolową zabawę. Raid Shadow Legends zabiera nas w świat mroku, który posiada przyjemny klimacik, którym generalnie charakteryzują się gry właśnie z gatunku R P G. Gierka jest naprawdę mocno rozbudowana, o czym świadczy chociażby fakt, że posiada ponad sześciuset czempionów. Twórcy dodali też w zeszłym roku frakcję Shadowkin, która tworzona jest przez plemię wojowników z Dalekiego Wschodu. Poza tym, grając w Raid Shadow Legends, warto zwrócić uwagę na dodatek Doom Tower, który wprowadził cały świat nowych, przerażających bossów do zabicia. W grze czekają na nas także piekielnie trudne wyzwania, jakim niewątpliwie jest na przykład starcie z Hydrą. Co więcej, twórcy gry dodali ostatnio supermocną, legendarną wersję ulubionego czempiona graczy, czyli Death Knighta, którego można zdobyć do tego w bardzo prosty sposób, czyli po prostu logując się oraz grając w raida przez siedem dni, na co gracze mają czas do dwudziestego siódmego października.
W grze pojawiła się także funkcja Awakening, która wpływa na aspekt tego, jak nasi czempioni radzą sobie w walce. Generalnie to, żeby tego wszystkiego już jakoś nadmiernie nie rozwijać, to w skrócie powiem, że w grze jest co robić i jest w niej co zdobywać. Prawdziwe wilki nie powinny narzekać. To, co jest na pewno też spoko, to że mimo tego, że gra jest naprawdę popularna i zbiera dobre opinie, to nie powoduje to tego, że twórcy się rozleniwiają, bowiem stale wprowadzają do gry nowe elementy. Aby otrzymać kilka darmowych przedmiotów, aby chociażby móc awansować swoją postać, możesz użyć kodu, który aktualnie widzisz na swoim ekranie. No a jeżeli jeszcze nie grałeś nigdy w Raid Shadow Legends, to możesz kliknąć w link w opisie, bądź zeskanować kod Q R na ekranie, dzięki czemu otrzymasz unikalne bonusy o wartości trzydziestu dolarów. Po prostu na przyjemniejszy start. Instalujcie, testujcie, grajcie, no i bawcie się dobrze w grze Raid Shadow Legends. Jednym z decydujących bodźców, który złożył się na finalną zdradę Claude'a przez Salvatora, jest narastająca paranoja, która kształtowała się w głowie Dona Mafii przez wiele lat. Wszystko zaczęło się od wydarzeń w Las Venturas w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, no a przynajmniej z tego, co nam wiadomo, no bo kto wie, czy nie wcześniej. W skrócie rzecz ujmując, mamy tu na myśli to, że patrząc na czas akcji, jest to pierwszy moment, w którym poznajemy Salvatora, no i zarazem jest to moment, gdzie możemy po raz pierwszy cokolwiek wywnioskować. Przechodząc do sedna, Salvatore Leone po długich namowach ze strony rodziny Sindacco postanawia zainwestować grube pieniądze w kasyno Caligula, aby wraz z dwoma innymi rodzinami czerpać potężne zyski poza miastem Liberty City. Jeżeli jesteście ciekawi tego, na czym polegał układ rodzin w Las Venturas, to polecamy obejrzeć nasz materiał, który znajdziecie w opisie tego filmu. Z kolei wracając stricte do tematu, to wszystko wydawało się iść po myśli Sala. Mężczyzna owinął sobie wokół palca menedżera kasyna, przez to miał swoistego łącznika w mieście grzechu oraz mógł na bieżąco reagować na wszelkie działania ze strony mafii Forelli oraz mafii Sindacco. Niestety Salvatore nie przewidział tego, że pozostałe rodziny również będą chciały w nie do końca uczciwy sposób wypracować sobie pewną przewagę. W dodatku śmiertelny błąd Johnny'ego Sindacco przyczynił się do tego, że poza konfliktem rodzin w walce o wpływy w kasynie, na horyzoncie pojawiła się również chińska triada, która została w pewnym momencie po prostu rozwścieczona, przez to miała ochotę obrócić marzenia Salvatora w popiół. Niezwykle istotne były też niektóre wydarzenia, które totalnie przypadkowo przytrafiły się C J-owi. Dwa ogromne zbiegi okoliczności, czyli znajomość z Joeyem Leone oraz spotkanie Kenta Pola i Makera, sprawiły, że C J od razu zdobył zaufanie Salvatora oraz znalazł sposób na to, aby bezpiecznie przeniknąć do kasyna i wybadać teren pod kątem przyszłego napadu. Oczywiście Salvatore niczego nie podejrzewał ze strony naszego czarnoskórego przyjaciela. W końcu, jakby nie było, C J definitywnie wykopał mafię Sindacco z Las Venturas oraz pozbył się ówczesnego dona mafii Forelli.
Te działania skutecznie pozwoliły Salvatorowi na przejęcie kasyna Caligula w całości dla siebie. Mało tego, działalność C J'a stanowczo pomogła Salvatorowi w Liberty City. Stało się tak, ponieważ mafia Forelli, która kurowała się po nieszczęśliwych wydarzeniach z osiemdziesiątego szóstego roku, znowu straciła dona mafii. W konsekwencji tego Forellis po raz kolejny musieli się ugiąć pod majestatem innej mafii. Niestety Don Salvatore mocno się przeliczył. Otóż wkrótce doszło do zaplanowanego napadu na kasyno Caligula. Salvatore dostał nauczkę za to, że zaufał osobie, której, co tu dużo mówić, nie sprawdził zbyt dobrze. Idąc dalej, mamy Liberty City, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Od napadu na kasyno Caligula, który zniszczył plany zdobycia wielkiego majątku przez Salvatora, minęło sześć lat. Salvatore Leone zdążył wykorzystać śmierć Marco Forelliego i wyrzucić Forellich z Portland, pozostając już tylko w twardej rywalizacji z mafią Sindacco. Jednakże wkrótce zaczyna się rozpętywać prawdziwe piekło. Do głosu dochodzi bowiem chińska triada oraz gang Diablo, które zabierają rodzinie Leone część terytorium. Narastające problemy uruchamiają u Salvatora poważną i nieuzasadnioną paranoję, której świadkami jesteśmy w misji Driving mister Leone. Salvatorowi wydaje się, że oddany mu Toni Cipriani może być tak naprawdę spiskowcem, chociażby takim jakim był C J. Jednakże na całe szczęście mężczyzna się opamiętuje i wspólnie z Ciprianim kontynuują walkę o Liberty City, która swoją drogą wychodzi im koniec końców całkiem nieźle. I tak dochodzimy do G T A trzy, czyli do dwa tysiące pierwszego roku, kiedy to Salvatore Leone poznaje Claude'a, czyli gościa, który niezwykle profesjonalnie i skutecznie wykonuje powierzone mu zadania. Don Leone słusznie dochodzi do wniosku, że grzechem byłoby nie skorzystać ze skuteczności Claude'a. W konsekwencji tego mężczyzna prosi go o wysadzenie w powietrze statku Les Cargo z bogatymi złożami narkotyku Spunk na pokładzie jako przysługę w zamian za zostanie oficjalnym członkiem mafii. Jednak tutaj ponownie objawia się paranoja Salvatora. Mężczyzna nadal ma z tyłu głowy to, w jaki sposób został ośmieszony przez szpiega chińskiej triady w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Dlatego między innymi postanawia jak najszybciej pozbyć się Claude'a, kierując się zasadą zdradź, zanim zostaniesz zdradzony. Choć cały czas należy pamiętać, że Salvatore nie miał de facto jakichś solidnych przesłanek, które wskazywałyby na to, że Claude planuje obrócić się przeciw niemu. Niemniej idąc dalej, to poza tym kolejną przyczyną zdrady ze strony Salvatora z całą pewnością było uniknięcie konfliktu z kartelem kolumbijskim. Wiele różnych rzeczy przemawiało za tym, że mafia Leone nie chce się mieszać w otwarty konflikt z kartelem z obawy o problemy z utrzymywaniem wpływów w Liberty City. Racjonalnym posunięciem jest więc użyć osoby, która oficjalnie nie należy do mafii, a jest jedynie chłopcem na posyłki. Co za tym idzie, to wykorzystanie takiej osoby nie powinno wzbudzać jakichkolwiek podejrzeń. Warto dodać, że Claude nie jest oficjalnie członkiem mafii ze względu na swoje amerykańskie korzenie.
Zwykle członkowie, którzy nie mają pochodzenia włoskiego, muszą działać od dziesięciu do dwudziestu lat dla mafii, żeby mieć możliwość podejścia do inicjacji. Zapewne niektórzy z Was teraz powiedzą, że przecież Salvatore wcale nie musi postępować zgodnie z kodeksem mafii. W końcu już nie raz widzieliśmy w serii G T A, jak rodziny mafijne łamały niektóre zasady z tego niepisanego regulaminu. I tak, to prawda, że Salvatore może teoretycznie przyjąć do mafii Leone każdego, nawet osobę pochodzenia azjatyckiego czy Afroamerykanina. Jednakże kiedy problem z kartelem kolumbijskim zostanie zażegnany, pojawi się na głowie kilka kwestii dotyczących właśnie Claude'a. Otóż Claude może stać się w pewien sposób niebezpieczny dla otoczenia mafii. Mianowanie go członkiem niesie więc spore ryzyko w tym, że może on się nagle zwrócić przeciwko rodzinie lub nawet próbować obalić samego Salvatora. W końcu Claude jest bardzo dobrym zabójcą i z pewnością chciałby piąć się wysoko w hierarchii danej organizacji. Wiadomo, że jego głównym celem jest dorwanie Cataliny, no ale jeżeli już mu się to uda, to kto wie, jaki zacznie przyświecać mu cel. My po części wiemy, chociażby z odcinka o tym, który protagonista z serii G T A z uniwersum trzy D jest najbogatszy, że Claude raczej biznesowej smykałki nie miał. Lecz Salvatore znał go na tyle krótko, że ciężko było mu to oszacować. Kolejną kwestią jest to, że Claude, widząc, że radzi sobie naprawdę dobrze, mógłby domagać się coraz większych zapłat za kolejne zlecenia w myśl zasady apetyt rośnie w miarę jedzenia, co z kolei skutecznie uszczuplałoby budżet mafii. Krótko rzecz ujmując i delikatnie to wszystko podsumowując, to jeżeli Salvatore zdecydowałby się przyjąć Claude'a do mafii Leone, to istniałaby szansa na to, że prędzej czy później będzie sprawiać problemy, czego Salvatore się po prostu obawiał. Tak czy inaczej, jak też wiemy z fabuły, to rzekomo zniszczenie statku L'Escargot miało zagwarantować Claude'owi oficjalną inicjację w rodzinie Leone oraz sowite wynagrodzenie. Jednak Claude nie wiedział, że te słowa zostały wypowiedziane w jasnym celu. Obiecanie Złotych Gór przez Salvatora miało być zwykłym przekupstwem Claude'a w zamian za wzięcie odpowiedzialności za wkrótce popełnione czyny. Co więcej, dzięki ustawieniu tego biegu zdarzeń Salvatore mógł zyskać przychylność kartelu. Mamy tu na myśli to, że Salvatore pod przykrywką przyjaznych zamiarów mógł pomóc znaleźć zamachowca, który wysadził statek, sprzedając tym samym Claude'a właśnie w zamian za pozytywne stosunki między obiema stronami oraz za gwarancję tego, że kartel kolumbijski nie będzie prowadził działalności na terytorium Portland. No a tymczasem ostatnim i prawdę mówiąc bardzo błahym czynnikiem, który poniekąd owszem miał jakiś tam wpływ na końcową decyzję Salvatora dotyczącą Claude'a, był rzekomy romans mężczyzny z Marią Latore. Bezsensowna pomyłka ze strony Marii mogła wzbudzić w Salvatorze potężny gniew, no bo jakby nie patrzeć, to trzeba mieć naprawdę duże cojones, żeby wdawać się w romans z żoną Dona Mafii. Tupet Claude'a w takiej sytuacji mógł Dona Mafii najzwyczajniej rozwścieczyć. Z drugiej jednak strony istnieje prawdopodobieństwo, że reakcja Salvatora niekoniecznie musiała być jakoś nad wyraz duża, z uwagi na to, że Maria Latore grała w jego życiu tak naprawdę rolę mocno drugoplanową.
Od kiedy kobieta przestała być młoda i atrakcyjna, uważamy, że Salvatore trzymał ją przy sobie, głównie dla zachowania odpowiedniego imidżu w kręgach mafii. Mało tego, nie wydaje się, żeby Marii Latore zależało na czymś innym aniżeli na naciąganiu Salvatora na kolejne pieniądze, z czego ten na pewno po obcowaniu z Marią przez dłuższy czas doskonale zdawał sobie sprawę. No i z kolei na sam koniec chcielibyśmy krótko przedyskutować, jak decyzja Salvatora wpłynęła na mafię Leone. Jak zapewne wiecie, Salvatorowi nie uszła na sucho próba zamordowania Claude'a. Zemsta głównego bohatera trójki nadeszła szybko i była piekielnie skuteczna. W rezultacie rodzina Leone straciła prawdopodobnie jednego z najpotężniejszych donów, jacy kiedykolwiek sprawowali władzę. Pytanie tylko, czy ta wielka strata była dla rodziny Leone powodem do długotrwałej żałoby. Jak się okazuje, nie do końca. O ile było to na pewno bardzo wstrząsające dla mafii, a szczególnie dla samego Joeya Leone, o tyle po misji Sayonara Salvatore szybko możemy dostrzec, że rodzina Leone wręcz zyskała na sile po tym wydarzeniu. Jak wiemy, to ta przestępcza organizacja nie zniknęła z ulic Liberty City, co oznacza, że na miejsce Salvatora przyszedł nowy don mafii. Od tego momentu mafia Leone zaczęła chodzić po ulicach ze strzelbami, co pokazuje, że wyposażenie przeciętnych członków rodziny zostało mocno usprawnione. Można więc wnioskować, że mafia Leone musiała dostać przysłowiowego klapsa w tyłek, żeby znowu zacząć się rozwijać. Niewykluczone też, że pojawienie się nowego dona mafii wprowadziło w pewnym sensie powiew świeżości. Pojawiły się nowe inwestycje, układy, a także i pewne nowe zasady, które z sukcesem pozwoliły działać mafii na terenie Liberty City. Podsumowując dzisiejszy odcinek, to trudno pomyśleć, że jedno wydarzenie z przeszłości oraz kilka zbiegów okoliczności sprawiło, że Don Salvatore Leone zdecydował się pozbyć jednego z najlepszych współpracowników rodziny. Niestety, jak się okazuje, przebiegłość Salvatora oraz uczenie się na błędach z przeszłości doprowadziły go paradoksalnie do zguby. Zapomniał on, że czasami w życiu pojawiają się osoby, którym po prostu warto zaufać, bądź które należy wyeliminować dopiero wtedy, kiedy są ku temu solidne podstawy. Niemniej jednak mafia Leone wyszła z tego wszystkiego bez większego szwanku, otwierając się na nowe możliwości, no i dając szansę kolejnej osobie na to, aby poprowadziła rodzinę Leone po raz kolejny na sam szczyt. No a tymczasem, jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to polecamy Wam obejrzeć koniecznie podobny odcinek, z tym, że na temat Sonny'ego Forelli, którego złe decyzje doprowadziły z kolei do klęski mafii Forelli. Dziękuję patronom za przeolbrzymie wsparcie, no i widzimy się oczywiście niebawem. Póki co trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!